Bellingcat ujawnia szczegóły operacji G R U w Czechach i Bułgarii. Bellingcat. Operacje G R U w Czechach i Bułgarii miały osłabić Ukrainę. Celem operacji rosyjskiego wywiadu wojskowego G R U w Czechach i Bułgarii w latach dwa tysiące czternastym piętnastym było najprawdopodobniej osłabienie potencjału obronnego Ukrainy, stwierdza nowy raport platform śledczych Bellingcat i Insider oraz portali Der Spiegel i Respekt. Bellingcat na podstawie istniejących dowodów doszedł do wniosku, że wybuchy w składzie amunicji w Wabieticach w Czechach, próba zamachu na bułgarskiego biznesmena Hristo Gebrewa oraz najprawdopodobniej także wybuchy w bułgarskich magazynach amunicji w dwa tysiące piętnastym rok są ze sobą powiązane i stanowiły część operacji G R U, mającej na celu utrudnienie Ukrainie zdobycia broni niezbędnej do wykorzystania w Donbasie przeciw prorosyjskim separatystom i żołnierzom rosyjskim. Operację tę przeprowadzili oficerowie z elitarnej jednostki G R U numer dwadzieścia dziewięć tysięcy sto pięćdziesiąt pięć, w tym podejrzani o udział w nieudanym zamachu na byłego podwójnego agenta Siergieja Skripala w dwa tysiące osiemnastym rok. W Wielkiej Brytanii, Anatolij Czepiga i Aleksander Miszkin, którzy wjechali do Europy na podstawie paszportów na nazwiska Rusłan Boszyrow i Aleksander Pietrow. Bellingcat twierdzi, że Gebrew był jednym z głównych dostawców amunicji dla Ukrainy. Jego firma E M C O w latach dwa tysiące czternastym piętnastym dostarczyła Ukrainie znaczną ilość amunicji kalibru od stu dwudziestu do stu pięćdziesięciu dwóch milimetrów. Przy tym sam Gebrew twierdził, że magazynowana w Wubieticach amunicja nie była przeznaczona do Ukrainy. Bellingcat dowiedział się, że dyrektor czeskiej firmy zarządzającej składem na początku października dwa tysiące czternastego rok napisał do Gebrewa list z żądaniem wywiezienia do piętnastego października amunicji zakupionej przez E M C O. Przedstawiciele firmy potwierdzili też, że amunicję tę chciały odkupić osoby trzecie, być może agenci G R U. Z korespondencji wynika, że Gebrew nie zamierzał wywozić amunicji z czeskiego magazynu i nie szykował jej do przekazania Ukrainie. Jednakże, jak sądzą platformy śledcze, G R U mogło o tym nie wiedzieć i postanowiło wysadzić skład. Przy tym planowano najpewniej opóźnienie eksplozji, ale doszło do niej już szesnastego października dwa tysiące czternastego roku, być może z powodu działań pracowników magazynu podczas wybuchu zginęły dwie osoby. W grudniu tego samego roku w Wubieticach doszło do jeszcze jednego wybuchu, ale wtedy obyło się bez ofiar. Bellingcat opisał także szczegóły próby zamachu na Gebrewa wiosną dwa tysiące piętnastego roku. Jak twierdzi platforma, niektórzy uczestniczący w niej oficerowie G R U brali wcześniej udział w operacji w Czechach, wśród nich pułkownik Aleksiej Kapinos, który, według tych twierdzeń, pod dyplomatyczną przykrywką przyleciał dwudziestego piątego kwietnia do Salonik, ale wrócił stamtąd do Moskwy inną drogą.
Bellingcat nie ustalił jeszcze, czy wjeżdżał on do Bułgarii. Przypuszcza się, że mógł on dostarczyć toksyny, którymi próbowano dwudziestego ósmego kwietnia otruć Gebrewa i dwóch jego pracowników. W tym czasie w Bułgarii przebywali także inni agenci G R U. W sobotę, siedemnastego kwietnia, władze Czech ogłosiły, że czeskie służby bezpieczeństwa mają uzasadnione podejrzenia co do udziału agentów rosyjskiego wywiadu wojskowego G R U w wybuchach w Wrubieticach w dwa tysiące czternastym roku. Informacja spowodowała wydalenie osiemnastu pracowników ambasady rosyjskiej, którzy według władz czeskich pracowali dla służb specjalnych. Rosja w reakcji nakazała wyjazd dwudziestu Czechom.